A ja pozdrawiam wszystkich, y, moją mamę, y, na wycieczce pozdrawiam mamę Anna Białek.
Pozdrawiam ma mamę, siostry, szwagrów, siostrzenicę i całą moją rodzinę i moją, oczywiście moją kochaną chrzest, chrzestną z, z malowniczego Sarbinowa. Jest super. I super pokoje przede wszystkim mamy. Pozdrawiam, pozdrawiam i buziaki dla całej rodziny.
Chciałem pozdrowić mojego brata, bratową, małego i całą rodzinkę. I Sarbinowo. I fajnie jest.
Pozdrawiam wszystkich, mamę, tatę i całą rodzinę. Jest bardzo fajnie. Pogoda taka sobie, ale jest fajnie i przyjemnie.
E, witam serdecznie, pozdrawiam serdecznie wszystkich z Sarbinowa. Jest bardzo przyjemnie i pogodnie, tylko dzisiaj jest troszkę zachmurzone, ale tak na ogół to jest bardzo, bardzo fajnie.
Pozdrawiam mamę, siostrę i wszystkich w rodzinie.
A mamę, tatę, babcię, chrzestną. Jest fajnie i nie chcę do domu się jechać.
Pozdrawiam moją rodzinę całą i mi się bardzo podoba na wycieczce.
Pozdrawiam y, mamę, tatę, siostrę i mojego psa Rafika.
Od mamy, i od taty i od siostry, od siostrzeńca i od siostrzenicy.
Pozdrawiam Basię, Zbyszka i Agnieszkę. Jak się czujecie?
Kochana mamo, pozdrawiam cię serdecznie z Sarbinowa.
Kogo pozdrawiasz, Tomek?
Mamę.
Tak.
Tatę.
Tak. Tak.
Ja się kocham.
Pozdrawiam Sarbinowa.
Kogo pozdrawiasz?
I mamę. Tylko mamę.
Cała rodzina bym pozdrowienia przysłał.
No to proszę bardzo.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, jak to się nazywa, jak to powiedzieć. Przesyła Krzysiu, że dla całej rodziny.
Kogo byś chciał pozdrowić do kamery?
No panią Bożenę.
Panią Bożenę.
Panią Anię, panią Anetę. Najserdeczniejsze życzenia. I bardzo mocno ściskam.
Pozdrowić chciałam mam mamę i mojego brata i całą rodzinkę. <laughs> To wszystko.